Tak więc witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym webinarze. Z chęcią przeprowadzę dzisiaj tak naprawdę z Państwem dzisiejszy webinar. Celem dzisiejszej prezentacji jest zaprezentowanie przed Państwem dodatkowych funkcjonalności systemu Plus Workflow, a mianowicie dedykowanych wtyczek, które bardzo mocno wpływają na ergonomię pracy w systemie Plus Workflow. To dzisiejsza prezentacja składa się z dwóch części, mianowicie z części takiej marketingowej, czyli tak naprawdę dwa, trzy słowa o nas, czyli o profilu działalności, czym się zajmujemy, co jesteśmy w stanie Państwu zaoferować. Z tego względu tutaj pozwoliłem sobie dwa, trzy słowa o tym powiedzieć, po prostu, bo tak naprawdę większość Państwa jest już naszymi obecnymi klientami, natomiast część z Państwa jest też naszymi klientami przyszłościowymi. Dwa, trzy słowa o charakterystyce systemu, następnie przejdę do meritum spotkania, czyli do omówienia tych dodatkowych funkcjonalności systemu Plus Workflow, a mianowicie tych dedykowanych wtyczek, wybranych wtyczek. I tak naprawdę na samym końcu też opowiem kilka słów o korzyściach z wdrożenia tych modułów oraz druga część prezentacji, czyli zaprezentuję Państwu dodatkowe funkcjonalności już tutaj w systemie Plus Workflow, tak naprawdę będą mogli Państwo zobaczyć na żywo, jakie te wtyczki, dodatkowe moduły mają zastosowania w systemie Plus Workflow oraz tak naprawdę czy te wymagania spełniają się tutaj tak naprawdę z Państwa potrzebami. Ok, czyli jeśli chodzi tytułem wprowadzenia, czyli tak w dwóch słowach, czyli kim jesteśmy, czy jesteśmy firmą z Poznania, nasza specjalizacja to systemy do zarządzania procesami biznesowymi oraz obiegu dokumentów, systemy skanowania. Tym generalnie zajmujemy się od wielu, wielu lat i co najważniejsze, jesteśmy producentem systemu do zarządzania procesami biznesowymi Plus Workflow wraz z elektronicznym repozytorium dokumentów Plus DMS, czyli tak naprawdę system składa się z dwóch modułów, natomiast Państwo otrzymujecie go jako jedną platformę. Jeśli chodzi o nasz bagaż doświadczeń, jest on bardzo, bardzo duży. Mamy ponad 200 wdrożeń w kraju oraz za granicą, a także współpracujemy z uznanymi partnerami biznesowymi, a także ośrodkami akademickimi. Jeśli chodzi o naszych klientów, jest to bardzo szerokie grono klientów. Tutaj bardzo się cieszymy, że Państwo są tutaj w gronie naszych klientów. Obsługujemy małe, średnie, duże oraz największe przedsiębiorstwa. Także tutaj nasze portfolio, jeśli chodzi o klientów, jest bardzo, bardzo, bardzo bogate, z czego się bardzo cieszymy. I też teraz tak dla przypomnienia, czyli generalnie kilka słów o architekturze systemu, czyli o idei systemu. Czyli też tak w sumie tutaj jeśli chodzi o przypomnienie tutaj tej idei, czy jeśli chodzi o funkcjonowanie systemu, o działanie systemu, to jakby drogami wejścia dokumentów do systemu mamy dwie drogi wejścia dokumentów do systemu, drogę elektroniczną oraz drogę papierową. Jeśli mówimy o drodze papierowej, to dokumenty Są skanowane albo, bądź mogą być skanowane albo poprzez wykorzystanie urządzeń wielofunkcyjnych, bądź dedykowanych skanerów dokumentowych. Następnie po zeskanowaniu tych dokumentów trafiają one na zasób sieciowy, z którego są one pobierane do systemu Plus Workflow na etap rejestracji w danym procesie biznesowym odzwierciedlonym w systemie Plus Workflow. Jeśli natomiast mówimy o dokumentach elektronicznych, to Państwa kontrahenci wysyłają dane dokumenty na daną skrzynkę mailową i tak naprawdę te dokumenty są pobierane z tej skrzynki mailowej do naszego systemu Plus Workflow również na etap rejestracji dokumentu. Również warto tutaj skorzystać z tej opcji, tak naprawdę tego modułu Plus OCR, który tutaj też z Państwem dziś postaram się omówić. Jeśli chodzi o tą aplikację OCR, to jest funkcjonalność, która umożliwia odczyt danych z dokumentów z nagłówka oraz stopki dokumentu i co ważne, ta aplikacja działa w tle, czyli w przypadku, kiedy dokumenty są skanowane, trafiają na etap rejestracji w systemie, to aplikacja działa w tle, czy tak naprawdę użytkownik logując się do systemu, otwierając dane zadanie, już widzi, że cały formularz został automatycznie uzupełniony o te dane, które powinny być pobrane, które są wymagane do pobrania poprzez tą aplikację OCR-ującą. Idąc dalej, jeśli chodzi o nasz system, te wszystkie dokumenty trafiają do tego pierwszego modułu, czyli do modułu Plus DMS, czy naprawdę do modułu do elektronicznego repozytorium dokumentów oraz tak naprawdę te dokumenty również możemy sobie tam podejrzeć. Jeśli chodzi następnie o nasz system, to również on jest wyposażony w API RESTowe, które służy do integracji, czyli tutaj mamy API RESTowe służące do integracji z systemami zewnętrznymi, z systemami finansowo-księgowymi. Tak naprawdę nie ma systemu, z którym nie bylibyśmy w stanie się zintegrować. Również jeśli chodzi o te API RESTowe, to służy one do osadzania dodatkowych komponentów, modułów i co ważne, nasz system jest cały czas rozwijany, powstają nowe komponenty, moduły, dedykowane wtyczki i za pomocą tego właśnie API RESTowego możemy sobie te moduły w naszym systemie Plus Workflow osadzać. I idea jest taka, aby dany użytkownik mógł tak naprawdę pracować w jednym środowisku w systemie Plus Workflow i co najważniejsze, nasz system jest dostępny z pozycji przeglądarki internetowej dla użytkowników oraz administratorów systemu i tak naprawdę system może być zainstalowany albo u Państwa na serwerach, albo gdzieś w rozwiązaniu chmurowym. Także to jest też tutaj jakby do Państwa ingerencji. Ok, teraz tyle, jeśli chodzi o tą naszą główną ideę systemu. Teraz chciałbym przejść już generalnie do meritum dzisiejszego spotkania, czyli do omówienia tych dodatkowych funkcjonalności systemu Plus Workflow. Oczywiście tutaj wyznaczyłem sobie kilka takich dodatkowych wtyczek oraz modułów, natomiast tych wtyczek jest znacznie, znacznie więcej, to są tylko wybrane moduły. I tutaj zachęcam do odwiedzenia naszej strony, naszego sklepu na stronie suncode.pl, na której są umieszczone wszystkie moduły wraz z opisem. Zachęcam tutaj do zapoznania się z tymi wszystkimi modułami, bo jest ich znacznie, znacznie więcej, a bardzo możliwe, że większość z tych modułów spotka się z Państwa potrzebą. Co więcej, mogą Państwo sobie za pomocą naszego sklepu przetestować przetestować dany moduł w okresie 30 dni, a następnie, jeśli Państwo stwierdzą, że ten moduł spełnia Państwa oczekiwania, jak najbardziej tutaj spełnia Państwa potrzeby, to oczywiście tutaj zachęcam do zakupu. Ok, jeśli chodzi o te przykładowe moduły i wtyczki, to tak naprawdę jest ich, tak jak wspomniałem, bardzo, bardzo wiele, natomiast warto dodać, że my przeważnie jakby wybieramy dedykowane moduły w zależności od danego procesu biznesowego, który chcemy odzwierciedlić w systemie Plus Workflow. Natomiast te wtyczki, które dziś Państwu zaprezentuję, mają zastosowanie globalne, czyli tak naprawdę możemy te moduły zastosować w każdym procesie biznesowym odzwierciedlonym w systemie Plus Workflow. I tutaj skupiłbym się na takich pięciu dzisiejszych modułach, które chciałem Państwu zaprezentować. Czy tak jak wspomniałem, te wtyczki mają zastosowanie globalne, natomiast tutaj warto dodać, że jeśli chodzi o moduł Plus OCR, jest on dedykowany tylko i wyłącznie do procesu faktur zakupu, czyli faktur kosztowych. Czyli te moduły, na których chciałem dzisiaj się skupić, to jest moduł Plus Next, moduł Plus Doc Attach, moduł Plus Drag and Drop, moduł Plus Doc Preview oraz Plus Doc Attachment. Teraz tak naprawdę przejdźmy dalej, czyli scharakteryzuję pokrótce ideę tych modułów, czyli jakie one tutaj dają nam możliwości, jakie dają nam tutaj funkcjonalności. Także z pierwszym z modułów to jest moduł Plus OCR SAS Teacher, czyli jest to moduł, który umożliwia nam odczyt danych ze stopki oraz nagłówka dokumentu kosztowego. Czyli generalnie, tak jak mówiłem, mamy dwie drogi wejścia dokumentu do systemu, drogę elektroniczną, drogę papierową. Automatycznie, kiedy dokument pojawi się na pierwszym etapie rejestracji w danym procesie biznesowym, automatycznie tak naprawdę te dane pobrane za pomocą tego modułu OCR pojawiają się automatycznie uzupełnione na formularzu zadania, na przykład w procesie faktur. Co więcej, jest to tutaj wykorzystana technologia OCR, jest to usługa świadczona przez Skanuj to, a mianowicie przez Cloud Planet. Jeśli chodzi o zastosowanie tego modułu, tutaj mamy takie zastosowania jak proces rejestracji faktur kosztowych, proces rejestracji faktur, bądź proces rejestracji faktur towarowych, bądź magazynowych, także tutaj generalnie chodzi nam o te dwa procesy kosztowe. Co więcej, tutaj chciałem dodać, że mają Państwo możliwość skorzystania jakby z dwóch wersji tego modułu Plus OCR, bo tak naprawdę mają moduł Plus OCR, czyli odczyt tych danych z tych dokumentów, natomiast to, co dziś Państwu zaprezentuję, czyli wraz z takie wsparcie dodatkowego modułu, czyli ten moduł Plus OCR SAS Teacher z tą wersją, możliwością douczania, czyli załóżmy, że dana zmienna, czy dana tutaj, na przykład jeśli chodzi o proces faktur, załóżmy, że na przykład data ważności dokumentu, czy data płatności jest automatycznie tak naprawdę sczytywana z dokumentu i załóżmy, że ona powinna być sczytywana z innego miejsca niż sobie założyliśmy, to automatycznie taką tutaj fakturę możemy sobie douczyć. Co więcej, tutaj douczamy automatycznie tutaj ten nasz silnik OCR, skanuj to, czyli Cloud Planet. Ok, idąc dalej tak na szybko, czyli kolejny moduł, czyli moduł Plus Next. Jest to moduł, który za pomocą którego możemy tak naprawdę przełączyć się do kolejnego zadania bezpośrednio z formularza zadania, na którym obecnie jesteśmy. Czyli załóżmy, że jesteśmy zalogowani do systemu Plus Workflow, jesteśmy na etapie wykonywania danego zadania w systemie i chcielibyśmy tak naprawdę cofania się przez pulpit i tak naprawdę przechodzenia do listy zadań do wykonania, chcielibyśmy po prostu z tego formularza już przejść do kolejnego zadania, które jakby wymaga szybszej reakcji, szybszej realizacji, bądź tak naprawdę chcielibyśmy też powrócić do kolejnego poprzedniego zadania. To oczywiście za pomocą tej funkcjonalności możemy tutaj bezpośrednio z formularza realizacji zadania przejść do kolejnego zadania w systemie Plus Workflow i mianowicie wtyczka ma bardzo szerokie zastosowanie tak naprawdę w każdym procesie biznesowym. Więc tutaj mówimy także o takich procesach jak proces archiwizacji umów podpisanych, czy proces opiniowania umów, czy procesy HR-owe, czy proces rozliczania delegacji krajowych oraz zagranicznych, czy proces obiegów ofert cenowych, czy proces utrzymania ruchu oraz zgłaszania awarii maszyn, także też tą wtyczkę tutaj możemy zastosować, czy tak naprawdę proces zapotrzebowań. No i oczywiście tutaj tą wtyczkę dziś zaprezentuję Państwu w procesie tutaj faktur zakupowych, także tutaj też w kolejnej części prezentacji jak najbardziej tutaj tą wtyczkę Państwu zaprezentuję. Kolejnym modułem, który chciałbym omówić, to generalnie jest to moduł Plus Doc Preview, czyli jest to taka funkcjonalność, za pomocą której użytkownik może bardzo szybko i intuicyjnie uzyskać podgląd dokumentu, który go interesuje. Czyli załóżmy, że mamy stworzony widok dokumentu, który nas interesuje, albo tak naprawdę tutaj może być też podgląd w akceptacji zbiorczej danego użytkownika. Tutaj tak naprawdę widoki mogą Państwo konfigurować samodzielnie po szkoleniu administracyjnym systemu. I oczywiście załóżmy, że chcielibyśmy bardzo szybko podejrzeć sobie taki dokument, to oczywiście za pomocą tej wtyczki taki dokument możemy sobie bardzo szybko podejrzeć, możemy sobie także sprawdzić ilość tych dokumentów, która jest w tym procesie, czyli tak naprawdę nie musimy otwierać formularza danego zadania, wybierać przycisk dołącz załącznik, tylko tak naprawdę z pozycji widoku możemy sobie taki dokument podejrzeć. Natomiast jeśli chodzi o kolejny moduł, który tak naprawdę uzupełnia nam tą wtyczkę Plus Doc Preview, czyli ten moduł Plus Doc Attach, to jest moduł, który umożliwia dodawanie dokumentów, czyli moduł Plus Doc Preview umożliwia podgląd tych dokumentów z pozycji widoku, natomiast moduł Plus Doc Attach umożliwia dodawanie tych dokumentów także z pozycji widoku, czyli to są dwie wtyczki, które tak naprawdę się uzupełniają. Jeśli chodzi o zastosowania, to mamy proces opiniowania umów, procesy kancelaryjne, czy na przykład proces korespondencji przychodzącej oraz wychodzącej, proces zapotrzebowań, zamówień zakupu, procesy HR-owe, proces wniosków urlopowych, czy proces rozliczenia delegacji krajowych, a także zagranicznych. Także tutaj, tak jak wspomniałem, te wtyczki mają zastosowanie globalne do każdego procesu biznesowego, który tak naprawdę możemy odzwierciedlić w systemie Plus Workflow. I kolejnym modułem, który chciałem omówić, to jest moduł Plus Attachment, czyli właśnie to jest taka funkcjonalność, która umożliwia dołączanie załączników do tabeli dynamicznej w zadaniu w systemie Plus Workflow, czyli załóżmy, i też tutaj posłużę się takim przykładem, już prezentując Państwu tutaj tą funkcjonalność w systemie. Załóżmy, że w procesie zapotrzebowań zakupu na etapie rejestracji jest osoba wnioskująca, która chciałaby zawnioskować o dany produkt, o dane dobro, które tutaj zgłasza tutaj zapotrzebowanie i ten użytkownik chciałby w tabeli zamówień do każdej linii jakby zamówienia, do każdego tutaj produktu dodać specyfikację bezpośrednio w tabeli, czyli jakiś załącznik. I właśnie ten moduł umożliwia nam dodawanie takich załączników, takich dokumentów bezpośrednio w tabeli dynamicznej danego zadania. I to jest tutaj tak naprawdę bardzo, bardzo przydatna funkcjonalność, jeśli chodzi o kolejne etapy procesu, czyli w przypadku, jeśli mamy kolejny etap na przykład akceptacji, to osoba, która akceptuje ten wniosek, może zapoznać się ze specyfikacją danego produktu bądź produktów, które tutaj dany użytkownik chciałby dokonać zakupu. Jeśli chodzi o korzyści z wdrożenia, to tutaj jest ich bardzo, bardzo dużo, natomiast tutaj pozwoliłem sobie wpisać takie najważniejsze, podstawowe tutaj elementy, które są najbardziej tutaj korzystne z wdrożenia tych modułów. To jest przede wszystkim zmniejszenie czasochłonności, tutaj generalnie mowa o pracy generalnie, wyeliminowanie czynności niewnoszących wartości, automatyzacja i przede wszystkim optymalizacja procesów, także wzrost ergonomii pracy, tak naprawdę możemy skupić się na innych zadaniach poprzez tutaj przyspieszenie obecnych, możliwość szybkiego wyszukiwania, dodawania dokumentów właśnie za pomocą tych modułów, które dziś Państwu także zaprezentuję, oraz tak naprawdę mamy też uporządkowany przepływ procesów między departamentami i obniżenie kosztów poprzez redukcję nakładu pracy. Ok, tak więc tyle jeśli chodzi o tą część marketingową, także generalnie teraz przełączę tylko obraz i tak naprawdę chciałbym już udostępnić Państwu i zaprezentować Państwu żywy system i odzwierciedlone te moduły, te wtyczki. Ok, także tylko sekunda. Tylko zapytam, widzimy okno logowania do systemu, tak, Patrycja?
Już się, tak, wszystko widać.
Ok, dobrze, tak więc generalnie pierwszym modułem, którym chciałem Państwu zaprezentować, to jest moduł Plus OCR SAS Teacher z tą opcją douczania. Czyli tutaj jakby do celów prezentacyjnych posłużę się naszym tutaj procesem demonstracyjnym, czyli procesem rejestracji oraz akceptacji faktur kosztowych. Czyli tak jak wspomniałem, mamy dwie drogi wejścia dokumentu. W tle po skanowaniu bądź przekazaniu dokumentów poprzez aplikację, poprzez skrzynkę mailową, automatycznie z tych dwóch dróg dokumenty trafiają na etap rejestracji w procesie faktur, załóżmy. I teraz oczywiście ta aplikacja działa w tle, czyli użytkownik logując się do systemu, otwierając dane zadanie, automatycznie tak naprawdę tak naprawdę widzi formularz, który został automatycznie uzupełniony, a po prawej stronie mamy obraz dokumentu. I teraz chciałem Państwu zaprezentować te dane, które zostały pobrane z aplikacji poprzez aplikację OCR-ującą. Czyli takie dane jak numer faktury został pobrany poprzez aplikację OCR-ującą, także widzimy, że zostało tutaj bardzo ładnie to odczytane. Takie informacje jak NIP dostawcy, nazwa dostawcy, numer dostawcy, adres dostawcy, to przeważnie wszystko jest pobierane poprzez wykorzystanie, poprzez interfejs do systemu finansowo-księgowego. Takie informacje jak data wpływu faktury, data wystawienia faktury, data sprzedaży, forma płatności, termin płatności, waluta, kwota netto, brutto, kwota VAT, to wszystko zostało pobrane z tego dokumentu poprzez wykorzystanie aplikacji OCR-ującej. I teraz co więcej, czy tak jak wspomniałem, mają Państwo do wyboru albo ten moduł plus OCR bez douczania, bądź z douczaniem. Jeśli to jest ten moduł bez douczania, to jest tak naprawdę odczyt danych ze stopki oraz nagłówka dokumentu bez tej czytania pozycji. Natomiast tutaj chciałem też Państwu zaprezentować dziś ten moduł douczania, czyli tak załóżmy, że któraś z tych danych, z tych zmiennych na formularzu nie zostałaby odczytana w ten sposób, bądź dana nie zostałaby pobrana z tego miejsca na dokumencie, o którym tutaj, z którego tak naprawdę miałaby zostać pobrana docelowo, to automatycznie ten silnik OCR możemy douczyć. Wiecie, tutaj widzimy, że możemy skorzystać z takiego przycisku dołóż OCR, który został zaimplementowany na naszej mapie procesów, więc ja sobie pozwolę wybrać ten przycisk i automatycznie przechodzimy do platformy Skanuj to, a mianowicie Cloud Planet i mianowicie z tej pozycji możemy sobie tutaj ten silnik OCR douczyć. Tak więc po prawej stronie mamy obraz dokumentu, który został zeskanowany, który trafił do systemu Plus Workflow, natomiast po lewej stronie mamy wszystkie pola, które tak naprawdę zostały pobrane poprzez aplikację OCR-ującą. I załóżmy, że chciałbym na przykład skorygować, oczywiście tutaj zostało wszystko prawidłowo pobrane, ale załóżmy, że na przykład chciałbym skorygować na przykład data wystawienia faktury. Automatycznie widzimy, z którego miejsca z dokumentu została ta dana pobrana. No i załóżmy, że jeśli chciałbym na przykład, żeby ta zmienna została pobrana z innej części dokumentu, to tak naprawdę wystarczy tylko zaznaczyć kursorem, z którego miejsca na tej fakturze ta zmienna powinna zostać pobrana. No i oczywiście, jeśli taką tutaj zmianę dokonamy, to automatycznie po wybraniu przycisku poniższego, który tutaj służy nam do zatwierdzania, automatycznie ten dokument trafia do weryfikacji Skanuj to, mianowicie Cloud Planet. I oczywiście po weryfikacji poprzez Skanuj to, przy kolejnym wejściu dokumentu do systemu Plus Workflow od tego samego kontrahenta te dane już będą automatycznie pobrane w taki sposób, jak tutaj sobie tego generalnie życzymy. Więc ja w tym momencie wybieram przycisk Zatwierdź i automatycznie powracam do systemu Plus Workflow i tak naprawdę mogę sobie dalej ten dokument procesować w systemie Plus Workflow. Oczywiście tutaj te dane również zostałyby od razu też tutaj zmienione na formularzu. Ok, co więcej, teraz jeśli chodzi o ten nasz drugi moduł, który chciałem Państwu zaprezentować, to jest moduł Plus Next, czyli załóżmy, że chcielibyśmy z tego zadania przejść do kolejnego zadania bez konieczności cofania się do pulpitu oraz otwierania listy zadań do wykonania. Więc tutaj mamy zastosowanie tego modułu Plus Next, jest to bardzo tutaj intuicyjne, szybkie rozwiązanie. Co więcej, możemy sobie wybrać też jakby w jakim przejściu, w jakim trybie, czy ma to się odbywać w trybie podglądu, czy w trybie edycji. Ja wybiorę sobie, że do tego tutaj posłużę się tym trybem podglądu. Co więcej, mogę się od razu też przełączać pomiędzy zadaniami w systemie Plus Workflow, mogę także cofać do poprzedniego zadania. Widzimy, że w trybie podglądu nic na formularzu tak naprawdę tutaj nie mogę zmienić. Oczywiście mogę też przejść do trybu edycji dokumentu, również mogę się przełączać pomiędzy zadaniami, no i oczywiście także możemy sobie dokonywać zmian w trybie edycji tutaj na formularzu zadania. Czyli jest to bardzo tutaj intuicyjne narzędzie, bardzo przydatne, znacząco wpływa na ergonomię w przypadku, jeśli chcielibyśmy bardzo szybko przełączyć do kolejnego zadania, które jest pilniejsze jakby od zadania, na którym znajdujemy się obecnie. Ok, kolejnymi modułami, wtyczkami, które chciałem też Państwu zaprezentować, to jest moduł Plus Doc Preview oraz Plus Doc Attach, czyli podgląd dokumentów z widoku oraz także tutaj możliwość dodawania dokumentów z widoku. Ja tutaj generalnie, jeśli chodzi o takie nasze widoki, mam tutaj utworzony dziennik faktur czy faktury w trakcie obiegu. Generalnie jeśli chodzi o widoki, tutaj oczywiście Państwo pewnie wiedzą, że widoki mogą Państwo sobie samodzielnie tutaj tworzyć. Tak naprawdę tutaj warto tylko skorzystać ze szkolenia administracyjnego systemu i automatycznie takie widoki mogą Państwo sobie samodzielnie w systemie odzwierciedlać. I teraz załóżmy, no, jeśli chodzi o ten mój dziennik faktur, tak naprawdę widzę te wszystkie faktury, które mnie interesują i załóżmy, że nie chciałbym wchodzić w formularz tego zadania, tylko tak naprawdę z tej pozycji podejrzeć sobie dokument bądź dokumenty, które znajdują się w tym procesie. Dodatkowo widzimy, że mamy ilość dokumentów, jaka znajduje się w procesie oraz tak naprawdę otwieramy, żeby zobaczyć, czy to są metryczki, czy faktury, czy załączniki faktur, czy faktury może elektroniczne, bądź jakaś inna klasa dokumentów i tak naprawdę klikając w to zadanie, na tą ikonkę, automatycznie możemy sobie także podejrzeć dokument z tego widoku, tak naprawdę, który znajduje się w procesie, czyli to jest zastosowanie wtyczki Plus Doc Preview. Natomiast jeśli chciałbym sobie do tego widoku też dodać dokument, to tak naprawdę nie jest to nic prostszego niż wybranie tego naszego plusika. Wybieram tak naprawdę tylko dokument, który mnie interesuje. Załóżmy, niech to będą jakieś parametry, wybieram, niech to będą załączniki i tak naprawdę wybieram dodaj dokument.
I automatycznie widzimy, że tutaj ta liczba dokumentów z 1 zwiększyła się do 2, czyli dokument został dodany. Oczywiście ten dokument możemy sobie także tutaj podejrzeć, ten dokument, który przed chwilą dodałem do systemu. Także generalnie jest tutaj bardzo, bardzo szybka funkcjonalność. Co więcej, jeśli chodzi o zastosowanie tej funkcjonalności, ma tutaj ona także zastosowanie te dwie wtyczki w akceptacji zbiorczej. Też sobie pozwolę tutaj to Państwu zaprezentować także na przykładzie procesu faktur. Więc załóżmy, że na tym etapie zadaniem użytkownika tak naprawdę jest tylko i wyłącznie akceptacja zbiorcza, czyli użytkownik wybiera sobie, które procesy go interesują i tak naprawdę które chciałby od razu zaakceptować. I załóżmy, że użytkownik nie chciałby wchodzić w formularz, nie chciałby podglądać tych dokumentów, albo na przykład chciałby bardzo szybko podejrzeć dokument z widoku oraz dodać ten dokument także z widoku, więc mi pozostanie po prostu możemy na takiej samej zasadzie jak poprzednio, w poprzednim widoku możemy te dokumenty sobie podejrzeć, możemy sobie te dokumenty dodać i tak naprawdę zaakceptować to zadanie. Czyli tutaj jeśli chodzi o te wtyczki Doc Preview oraz Doc Attach, to jest bardzo szybkie tutaj dodawanie dokumentów z pozycji widoków, tak naprawdę z pozycji widoków i również tutaj jest bardzo szerokie zastosowanie, jeśli chodzi na przykład o akceptację zboża. Te wtyczki, te moduły oczywiście można zastosować w każdym jednym procesie biznesowym. Jeśli chodzi o więcej informacji, bądź jeśli będą chcieli Państwo przetestować tutaj te dwa moduły, to oczywiście zachęcam do skorzystania z naszej sklepu, który jest na stronie suncode.pl. Tak naprawdę zweryfikować więcej, zweryfikować ten moduł, zasilić się większą ilością informacji i automatycznie tak naprawdę mogą sobie Państwo pobrać, przetestować, a następnie jeśli te tutaj funkcjonalności spełniają Państwa potrzeby, to tak naprawdę też tutaj zachęcam do zakupu albo poprzez stronę, poprzez sklep na stronie suncode.pl, albo poprzez kontakt z Państwa opiekunem biznesowym tutaj w celu realizacji tego zamówienia. Ok, kolejnym modułem, którym chciałem Państwu omówić, jest moduł Plus Doc Attachments, czyli tutaj to jest ten moduł, który umożliwia dodawanie załączników do tabeli dynamicznej w danym procesie. Tutaj jeśli chodzi o tą naszą dzisiejszą prezentację, to pozwoliłem sobie skorzystać z naszego tutaj demonstracyjnego procesu zapotrzebowań zakupu, czyli widzimy, że moje zadania do wykonania, oczywiście tutaj sobie utworzyłem wcześniej takie zadanie dla celów dzisiejszej prezentacji. Oczywiście tutaj te wszystkie informacje na formularzu powinny zostać tutaj tak naprawdę uzupełnione, co tutaj też te informacje uzupełniłem wcześniej. I co więcej, widzimy, że mamy tą tabelę zapotrzebowań i załóżmy, że zadaniem tak naprawdę tego użytkownika jest zawnioskowanie na przykład o komputer, czy o skaner dokumentowy, bądź o drukarkę. No oczywiście tutaj ta cała tabela zapotrzebowań została już uzupełniona.
I załóżmy, że użytkownik chciałby na tym etapie, w tej tabeli, do każdej z linii tutaj tego zamówienia dodać dany załącznik. Na przykład jeśli chodzi o komputer, załóżmy dodać specyfikację tego komputera. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak wykorzystać ten moduł plus doc attachments i tak naprawdę dodać załącznik do tej linii. Więc wybieram przycisk ten plusik, wskazuję, który dokument chciałbym dodać, wybieram, niech to będą na przykład załączniki zapotrzebowań, wybieram dodaj dokumenty i automatycznie dokument został dodany. Również mogę z tej pozycji usunąć ten dokument, no i oczywiście mogę go także tutaj podejrzeć, więc widzimy, że dokument się otworzył i mamy tak naprawdę taką przykładową specyfikację danego komputera do tej linii w tabeli. Co więcej, tutaj ta funkcjonalność jest przydatna na kolejnym etapie akceptacji, tak jak wspomniałem wcześniej, czyli użytkownik, który akceptuje dane zapotrzebowanie, może się zapoznać z daną specyfikacją danego tutaj produktu, czy komputera, czy skanera, czy drukarki. Także jest to również tutaj funkcjonalność, która tak naprawdę można zastosować nie tylko w procesie zapotrzebowań, bo można zastosować w procesie faktur, w procesie umów, bądź w innym procesie, czy na przykład w procesie rozliczania delegacji krajowych, zagranicznych, czy na przykład w innych procesach. Także tutaj te wtyczki mają zastosowanie globalne, tylko tak jak mówiłem, ta wtyczka plus OCR bądź plus OCR SaaS Teacher ma zastosowanie tutaj w procesie rejestracji oraz akceptacji faktur kosztowych bądź tutaj zakupowych. Ok, i ostatnim modułem, którym tutaj chciałem jeszcze dziś Państwu zaprezentować, a o którym tutaj jakby nie wspomniałem, bo tutaj nie wiedziałem, czy tak naprawdę starczy nam czasu, widzę, że trochę czasu jeszcze mamy, jest ten moduł plus drag and drop, czyli to jest moduł, który umożliwia nam dodawanie dokumentów do procesu tak naprawdę za metodą przeciągnięcia, czyli załóżmy, że chciałbym z danego folderu lokalnego na komputerze dodać dokument do danego procesu w systemie. I w tym momencie tak naprawdę skorzystam z procesu naszego demonstracyjnego, a więc procesu opiniowania umów. Pozwolę się zalogować do systemu. OK, i utworzę sobie proces opiniowania umów, taki tutaj w celach prezentacyjnych. Oczywiście ten formularz powinien zostać przeze mnie uzupełniony, ale OK, idźmy teraz do meritum. Tak więc załóżmy, że chciałbym sobie z danego folderu dodać dany dokument do procesu, na przykład dany draft umowy. Więc z pomocą tej funkcjonalności drag and drop jest to bardzo proste, bardzo intuicyjne. Tak więc oczywiście to już Państwu zaprezentuję, jak tutaj to dodam, więc stwierdzam, że na przykład do tego procesu chciałbym dodać draft umowy, więc wybieram na przykład sobie z mojego folderu prezentacyjnego, że interesują mnie na przykład umowy o roboty budowlane, więc przeciągam, wybieram tak naprawdę, czy ma to być aneks, czy ma to być umowa, klikam i automatycznie dokument został dodany. Widzimy, że pliki zostały dodane także do archiwum. Co więcej, mogę sobie ten dokument już teraz podejrzeć w dokumentach procesu i automatycznie widzimy, mogę sobie ten dokument odłączyć, pobrać do zmian. Oczywiście tutaj mamy taką funkcjonalność, jeśli chodzi o ten proces opiniowania umów, ale tak naprawdę chciałem sobie ten dokument podejrzeć i automatycznie widzimy, że dokument został dodany, umowę możemy podejrzeć, także to jest taka funkcjonalność, jeśli chodzi o ten moduł drag and drop. Także również tutaj zachęcam do skorzystania tutaj z odwiedzenia naszego sklepu suncode.pl. Tam jest tak naprawdę bardzo wiele tych modułów, to jest tak naprawdę tylko kilka z tych modułów, które są dostępne obecnie. Oczywiście system jest cały czas rozwijany i tych modułów jest naprawdę, naprawdę sporo, także zachęcam również do przetestowania oraz do kontaktu z Państwa opiekunem biznesowym w celu tutaj weryfikacji bądź nawet zaciągnięcia większej ilości informacji. Jeśli chodzi o tą część prezentacyjną, to generalnie z mojej strony tutaj to wszystko, także zachęcam do zadawania pytań i tutaj postaram się oczywiście na wszystkie pytania odpowiedzieć.